Co bym zmieniła na Dniach Myślenic? Myślę, że można by było tutaj sprowadzić więcej grup, na przykład hip-hopowych. W Myślenicach jest bardzo dużo młodych ludzi, ludzie się interesują właśnie rapem, hip-hopem, jeżdżą na B M X-ach, na deskorolkach i myślę, że to by naprawdę przyciągnęło tutaj tłumy.
Generalnie mogła być lepsza muzyka, a nie afromental, coś ciekawszego bardziej, bardziej ambitnego wydaje mi się.
Myślę, że organizacja co do tego natłoku ludzi, bo jest troszkę za dużo i nie wiem, według mnie jest trochę natłok po prostu.
Myślę, że organizacja odnośnie zespołów.
Drugiego dnia.
Tak, drugiego dnia, przede wszystkim.
A jaki chcielibyście zespół?
Koma.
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 A to dobre pytanie.
Nic bym nie zmienił, wszystko mi się podoba, ale zespół jest troszkę nie w moim stylu.
O więcej dni. By dłużej trwało, no. To by było fajne, tak z tydzień.
Mało jest tych ekstremalnych maszyn, żeby było więcej tego. W tamtym roku było więcej na pewno.
Na dzień dzisiejszy? Raczej nic.
Na pewno bym zmienił e, jeden z koncertów. Nie, nie widzę jakoś Afromental.
Ciemno by mogło być, lepiej by było.
Chciałem zmienić w tym ponurym mieście i szarym jak mysza to, że w, kurczę, na Dniach Myślenic chyba nigdy nie grali raperzy. Chciałbym usłyszeć tutaj, yy, nie wiem, może Paktofonikę albo K cztery cztery teraz Rekontakt mają tak samo, albo chociaż Don Góralesko.
No chyba trochę muzykę, chyba tylko tyle. A ogólnie wszystko reszta fajnie.
Myślę, że nic, bardzo ciekawe zespoły w tym, w tym roku, no Afromental, Maleńczuk Jutro. Myślę, że ka każdy znajdzie coś za siebie przede wszystkim, to jest chyba najważniejsze.
A zmieniłbym, no, więcej atrakcji bym dodał.
Nie wiem, chyba nic.
E, myślę, że tak jak kolega muzykę.
Oj, tutaj w dni Myślenic to chyba nie. Nic.
Tutaj? Nie, no wszystko jest spoko, nie przeszkadza mi nic. Ładnie jest, fajnie.
Świetnie jest. Tylko tak szybciej, sprawniej i w ogóle wszystko, głośniki wszędzie tak dup, dup.
Ławki mogły, mogły być tutaj porozstawiane, bo nie ma ławek.
Oj, nie myślałam nad tym. Widocznie tak mi się podoba, że nic bym nie zmieniała.